Obchodzimy w tym roku milenium koronacji Bolesława Chrobrego. Wiosną minęło teraz 1000 lat. To niezwykle ważna rocznica dla nas Polaków, ważna rocznica dla nas Gnieźnian szczególnie i także dla mnie. Chociaż trzeba podkreślić, że była to druga koronacja Bolesława Chrobrego, bowiem pierwszej w roku 1000 dokonał cesarz Otton III. Przy okazji tej rocznicy zrodził mi się pomysł, żeby opowiedzieć o drodze Bolesława Chrobrego do korony królewskiej. Moją opowieść zdecydowałem się zacząć od osoby świętego Wojciecha. Nie z przyczyn jakichś bardzo religijnych, ale po prostu dlatego, że legł on kamieniem węgielnym pod nasze Królestwo Polskie. Nie byłoby królestwa, albo nie byłoby tak wcześnie, gdyby nie jego męczeńska śmierć i złożenie jego relikwii w Gnieźnie. I od tego swoją opowieść zaczynam. Było zimno, bardzo zimno. Z nieba sypały się całe płaty śniegu, który też okrywał dość grubą pierzyną wszystko na ziemi. Także szeroki trakt wiodący ku Gnieznu. Niespodziewanie jednak u bram gnieźnieńskiego grodu stanęło dwóch wędrowców. A był to Wojciech, do niedawna biskup Pragi, i brat jego Radzim, zwany Gaudentym. Obaj uchodzić musieli ze swej ojczyzny Czech. Panie, brat mój rodzony, biskup Pragi, a przy tym wygnaniec, przybył tutaj i w imię Chrystusa błaga cię o posłuchanie. Skłonił się przed księciem druh jego serdeczny, Sobiesław Sławnikowicz. Przyjął Bolko wędrowców zdrożonych, a serdecznie niby starych przyjaciół własnych i życzliwie wszystkiego o tym, co ich zmusiło do wyruszenia w daleką i niebezpieczną podróż, wysłuchał.
Byłoby i u nas wiele pracy dla was, lecz pilniejsze jest może, byście do Prusów poszli. Lud to wciąż dziki i pogański. Ni kościoła tam żadnego, ni księdza choćby jednego tylko, odparł po namyśle książę. A w kilka tygodni później wyprawił ich w drogę. Mijały tygodnie, minęły mrozy i śniegi, kraj polan zazielenił się i okrył kwieciem. Zamaił się świat cały. Dnia pewnego z wałów ujrzano jeźdźca spieszącego tak bardzo, że z pyska konia leciała piana. Niósł znak starosty gdańskiego, świadczący, że z ważnym posłaniem jedzie. Puszczono więc go zaraz do kniazia. Kniaziu nasz, biskup Wojciech, świeć Panie nad jego duszą, nie żyje. Zamordowany przez Prusów niegodziwych, co prawdy o zbawieniu słyszeć nie chcieli. Pogrążył się Bolko w smutku nagłym, wzrok spuścił, wąsa tylko w zamyśleniu podkręcał i dumał. Długo dumał, czy też modlił się, aż wreszcie głosem wieszczym jakby rzekł: Wola to Boża. Smutne to wieści i żal serdeczny mi serce ściska, ale na kościach jego królestwo nasze przyszłe i kościół zbudujemy. Mężnego zapaśnika i męczennika Chrystusowego wykupić od zabójców trzeba, złota i srebra nie żałując, i do Gniezna sprowadzić. I stało się według woli księcia. Z dalekiego Gdańska, gdzie wpierw Wojciech głosił i gdzie potem ciało jego złożono, uroczysty pochód wyruszył, przez pół kraju powolnie idący ku Gnieznu. A gdy wreszcie po tygodniach do stolicy książęcej się zbliżył i w grodzie Zbar na ostatnią noc stanął, na spotkanie mu sam Bolko wyszedł. Przy marach, na których ciało męczennika przyniesiono, ukląkł i serdecznie zapłakał. A gdy dzień nastał, przeniesiono je uroczyście do Gniezna i złożono w kościele.
Wieści o śmierci Wojciecha i o wyniesieniu go przez papieża do godności świętego dotarły i na dwór cesarski. Zasmucił się młody cesarz Otton III. W Rzymie przyjaźnią się związaliśmy, westchnął. Zaprawdę Boży to mąż był i rozumieliśmy się dobrze. Trzeba nam do Gniezna, do grobu jego jechać, a pokłonić się. Teraz on więcej ode mnie znaczy. Posłów czym prędzej do księcia Bolka słać. Niech przybycie nasze zapowiedzą. I dalej będę ciągnął tą opowieść. Opowiadam o zjeździe gnieźnieńskim, który był okazją do pierwszej koronacji Bolesława Chrobrego przez cesarza. Teraz obchodzimy milenium koronacji przez papieża. Chcę opowiedzieć chociaż trochę. Dla dzieci może jak najprościej, dla starszych może bardziej zawile, bardziej dokładnie o tym, co się zdarzyło, czym był zjazd gnieźnieński, co się w jego trakcie działo prawdopodobnie i o długiej, długiej drodze pomiędzy zjazdem gnieźnieńskim do koronacji. Próbuję się w opowieści domyślać, dlaczego ten czas był tak długi. Dlaczego Bolko musiał czekać jeszcze ćwierć wieku na koronę od papieża. Bardzo pragnę stworzyć tą opowieść. Pragnę, żeby była zilustrowana pięknymi obrazkami. Niestety nie jestem w stanie tego zrobić sam. Realizacja tej opowieści wiąże się z kosztami, myślę, że sięgającymi 2000 złotych. Wszystko zależy od tego, ile trzeba będzie obrazków zrobić, ile w to włożyć pracy.
Bardzo chcę opowiedzieć tą historię. Chcę opowiedzieć o Bolesławie. Chcę opowiedzieć o naszej Polsce. I mogę tylko liczyć na Was, na Wasze zrozumienie, chęć pomocy, na Waszą miłość do naszej historii i tradycji, którą i ja mam w sercu i która mnie ożywia, żeby właśnie to opowiedzieć. Mogę liczyć tylko na patriotyzm i chęć, by mieć udział w tym, żebym mógł opowiedzieć tak naprawdę Polskę, opowiedzieć tą ziemię, którą całym sercem kocham. I dlatego bardzo serdecznie proszę Was o wsparcie w tym dziele. I za wszelką życzliwość, za wszelką ofiarę, za wszelkie wsparcie już teraz serdecznie dziękuję.